Siema.
Czyli witamy się teraz w kolejnym odcinku KC Ink., w którym zobaczycie, jak to ekipa z KC Ink. podzielona na dwie drużyny robi drinki.
Czyli drużyna przegrana robiła w ramach kary drinki super ekstra pyszne dla drużyny wygranej. Czyli ja z Zakonem z Natką dla Ktofa i Filona. Michał tu nadzorował wszystko, żeby <laughs> wszystko pięknie szło.
Tak. Jako główny znawca alkoholu.
Tak. No, także zapraszamy do oglądania. Pamiętajcie też, że w opisie macie nasze linki do Instagramów.
Zostawiajcie kciuki w górę i klikajcie subskrypcję, jest to bardzo ważne, żeby kanał się szybciej rozwijał. Musi być co najmniej 20 komentarzy dla tego gościa, bo ten gość po prostu no musi mieć te 20 komentarzy minimum. Bo jak nie będzie miał, to kurde widzisz, no kasę wyciąga z napiwku, bo jednak chodzi o hajs, więc...
Twoi ludzie kasztany.
No.
Sarna, nie mam pomysłu, autentycznie, nie wiem co czekaj.
A gdzie jest zakon?
No właśnie, Marcin! No standard, ja mam burzona. Zakon.
No nie nagrywaj, <laughs> dopiero dostałem zabawkę, nie rób mi wstydu. Dziękujemy Apple
Za nowe gadżety.
za nowe gadżety. Chciałem sponsoring Kropi Beskidu, nie wiedziałem, że odezwie się Apple. Dziękuję bardzo. To może ja opowiem, o czym będzie odcinek. Odcinek będzie o tym, że kłócimy się, bo nie wiemy, jak mamy wybrać sobie karę.
No bo to nie jest kara, kurwa.
Chłopacy chcą, żebyśmy zrobili im dobrego drinka, ale większą oglądalność będzie, jeżeli oni zrobią nam złego. Napiszcie w komentarzach, do zobaczenia za tydzień, hej.
No mamy konflikt.
Nie, ja się z tym nie zgadzam w ogóle, kurwa.
No my się z tobą też nie zgadzamy, Krzyniu.
Ale jaki jest sens, że...
A ja się w ogóle też... No a co to będzie ciekawego?
A jaki jest sens, że zrobimy wam dobrego drinka i wy powiecie, pyszny drink.
Ja bym chciał powiedzieć, że pierdolę zarówno swoją grupę, jak i grupę, która wygrała.
Już dawno po zawodach wygraliśmy te zawody. Taki miałem pomysł, że damy wam 3 słowa i wy musicie zrobić z tego drinka i uzasadnić nam, dlaczego tak, a nie inaczej.
Panie Boże Chryste. Wybieram jakąś planszówkę i przegranie muszę w nią zagrać, albo Twister nago. Piękny jest piesek. Jak chcecie jakiś konkurs nagrać, jak piesek jest ciekawszy niż cała nasza twórczość artystyczna, YouTube'owa. Jaki pomysł jest? Co chcecie dać w kolejnych odcinkach? Więcej tako tego pieska.
Jest afera, jest konflikt w ekipie, odcinek.
Nie możecie robić jakieś, nie wiem, te pytanie, czy jak to było?
No pytanie, słuchaj, mi się spodobało.
No dobra!
Nie słyszy, k***a. Ten drugi szef, kurwa.
Ten już prawdziwy szef.
Kurwa, sorry. Jak ja gadam z Krzychem i jestem od niego 2 metry i dziaram i on nie słyszy, to myślisz, że on z 5 metrów słyszy? Otwórz usta.
Lejemy.
Po bardzo długich dyskusjach stwierdziliśmy, znaczy szef tak powiedział, że będziemy robić im smaczne drinki. My mieliśmy wypić w ramach nagrody, w ramach kary, wypić. Za mnie japę, kurwa. <laughs> Jeszcze raz. Pierwotny plan był taki, że skoro chłopaki wygrali, robią nam słabe drinki, my je pijemy, nagrywamy reakcję, wszyscy się śmieją, internet bije brawa, robimy się viralem, a Sarna otwiera sieć restauracji, bo wymyśla, jak jest zjebany. No nieważne.
Ja tu po prostu...
Ale że, proszę zoom na nich. To najera.
Nie są aktualnie w stanie nic zrobić, a tym bardziej zrobić gównianych drinków, więc księżunia sobie Don Azer i jego syn <laughs> stwierdzili, że zrobimy im dobre drinki i przyniesiemy. A że chłopaki lubią męskie drinki.
Dobra, wyciskam teraz limonkę do tego. Koniec.
Krzyku! Gotowe! Dobra, wlejmy Coca-Coli.
Dobra, to co, może...
Bombay Sapphire?
Bomba jest...
No, na razie mamy limonkę. To co to jest?
Syrop to będzie pewnie, no barmański taki bardziej.
Syrop to jest chyba.
Ja bym tu dolała tequili.
Pokaż. O Jezus, wiesz co to jest?
Co to jest?
Już leję i tak.
Co to za paluch?
No.
No dobra, bo ja już tu... A to będzie gówniane.
A wlałeś to?
No, trochę tak.
O, jak syrop taki na kaszel.
Jak lean tych amerykańskich raperów, tylko polska wersja. Tymianek i podbiał. Jaggera ktoś lubi, o no.
Czy to Krzysiu lubi? Ale nie wiem, czy z limonką.
Dobra, i co ma do gadania?
Tak?
Dobra, trochę Jaggerka i rozbijemy trochę martini i będzie dobre.
Ale to czekaj, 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 żebyśmy proporcje zachowali.
Co, ile części?
No nie wiem, nalej 4, będzie dobrze wyglądać.
No to na chuj się wychylałaś.
4 nalej bardziej.
Czy to jest?
5 im nalej, niech mają, zobacz na nich.
Tak, zobacz na nich.
Zobacz na nich. Baza. Ile wlałeś?
Trzy części. Co do Jaggera?
Pokażę. Sprawdź.
Sprajcik i
Sprawdź. Okej.
Prosecco? Nie.
Tak, proszę. No tutaj, biały, tak.
Tak? No nie wiem. Chyba nie.
Co żeś nalał?
Nie wiem, kazali białe i czerwone, ale nie wiadomo czy lager, czy wino. To wygląda jak ścierwo.
Do tego wylali jeszcze trochę Red Bulla.
Chyba dolewać teraz.
Ale to...
Teraz jest super.
A to po co im w ogóle tak...
Jest super.
A wy to będziecie mieszać w ogóle?
A to co to jest? A co to jest?
Nie, nie mieszamy. Syrop.
Syrop cukrowy.
A wy tego nie mieszacie?
O, tak na spód daj trochę. No daj trochę, no czemu nie? O, trochę nie.
No.
No jeszcze coś.
Lód.
No bo co to?
No nie, jest super.
To będzie gównie.
Ja to posmakuję zaraz wam powiem.
Ej, tu macie miętę jeszcze.
O, to na wierzch położymy tak.
No wstydzę.
Ja też.
Dlatego myślałam, żeby nie dodawać tego gazowanego.
Ale to źle wygląda.
Ale to śmierdzi.
I co, jak? Dobre? Jeszcze raz.
O kurwa, nie dajemy tego. Nie możemy.
Kapitalny.
Ale pachnie nawet...
Daj mi też spróbować.
Ale to jest dramatyczne.
Nie jest złe. Nie no jest. I smakuje tak, jakby to sfermentowało generalnie.
Tak, dokładnie, tak. Taki kompot z
Dobra.
No.
zeszłego sezonu.
Słuchajcie.
Nalejmy samej wódki z kolą do tego. Zaskakujący drink.
Albo Red Bulla z
Z Jagerem.
Z winem, z winem.
Jagerem.
Jakie przesłanie tego wina.
Nie wiem, spanikowałem.
No, słuchajcie, zróbmy mu Jagerbombę. Po prostu. Zróbmy to. Jagerbombę z bąbelkiem na środku i z brokatem.
Z brokatem.
No dziękuję.
To jest brokat?
Tak.
Wkładam kieliszek chyba, prawda?
A podłożę do tego taki dźwięk z Króla Lwa, że tak. Ej, arymba!
O, no tak.
Będzie szczęśliwy Max. Świetnie. I teraz robimy na tym, kochani, tu, nie, jeszcze miętkę bym wsadziła w środeczek, w ten sposób i tu na tym.
Brokat. I limonkę też tak dla ozdoby, czy nie? Tak na gałązce trzeba chyba.
Tu bardziej, o może tak.
Dla ozdoby, patrz, można...
O, tu też ładnie. Dobra, i teraz bąbel jedziemy.
Dobra, ja spróbuję jednego, a ktoś... I tak mi pewnie się nie uda za pierwszym razem, ale spróbuję.
Na pewno ci uda. Oj!
Musisz mieć chyba tak...
Tak pod kątem?
Poziomo. Jak się trzyma pistolet?
Pokaż.
Tak?
Zapraszamy.
Michał, ty myślisz, że to wyjdzie, jak tu jest w środku kieliszek i liść mięty?
Możemy to wyciągnąć.
Nie, no oczywiście, że nie. No ale...
No właśnie.
Nie wyjdzie dlatego.
No musi być jakby gładka powierzchnia.
No to nie, to słuchajcie, robimy tak i posypujemy, nie, posypaj brokatem, uderzaj brokatem po górze.
To dolej wody.
No dawaj, tak po prostu od serca. Wiesz jak jest.
Okej.
O, jakbyśmy im podawali.
Czekaj, weź na tym. Weź.
To może jak będziemy podawać, żeby taki dymek ten?
<laughs> Za sarną.
Ja bym jeszcze nawet odważyła się tu limonkę powiesić jedną.
Też.
Takie, że trochę latino, nie? No. I nawet jedną cytrynę tak dla orzeźwienia. Co myślisz, że cytryna i limonka? Nie? Tak trochę egzotyka.
Ale orzeźwiająco to wygląda.
Poczekajcie chwilę, bo oni piją teraz absynt. Możliwe za 5 minut nie będą wiedzieli, co im podaliśmy.
Nie, patrz, ej, patrz Wojtek to.
Wy podajecie?
Dobra. No tak, ja myślę, że tak. Sarna pierwsza. Kto opowiada o drinku?
Ty, proszę.
Dobrze. No ale ty musisz wziąć jednego.
Ja może zapojkę podam.
Halo? Ej, nalej mi też. Powiemy, że to jest inspirowane błogimi nocami, które spędziliśmy.
Nie. Nie, kurwa, bo on nie będzie wiedział, że to jest Jager Bomba. Nie będzie wiedział.
Będzie wiedział. Od razu gwarantuję ci, 100% będzie wiedział.
Daj mój powiedz pij, kurwa, przegraliśmy, nie musimy być mili.
Szykuję.
Kurwa, jak ja bombę dostałem. Wiedziałem, że to... No nie. I tyle czasu ją robiliście?
Tak.
Nie, po pierwsze był nie do picia.
Ale jest mega dopracowana.
Naprawdę.
Dobra. Co jest kurwa nie tak z tą Jägerbombą?
Tak. Cała.
Co jest nie tak?
Nie wiem jeszcze. Ale coś na dnie widzę.
Wszystko jest super.
No nie jest super, kurwa.
Jak nie? No jest taki sam jak normalny Jägermeister.
No co goście?
No nic nie zrobiłyśmy, no.
No brokat.
Na ząbkach.
Naprawdę mam na zębach brokat?
Uśmiechaj się. <laughs> Nie masz.
Ale co tu jest jeszcze?
No nic.
No dobry, taki normalny. Daję 5 punktów.
A ile?
Na 500.
Na 5.
Wybierzcie sobie, kurwa. <laughs> Na 10.
Taki kurwa ciepły trochę był, nie?
Właśnie tak właśnie nie wiem, czemu tego na lodzie nie podaliście.
Słaby.
Myję gary. Normalnie. Musisz dać zakonowi, żeby otworzył, on jest najsilniejszy.
No.
Musisz otworzyć to, bo jesteś najsilniejszy. Tylko ty możesz sobie z tym poradzić.
No nie.
Ale nie otwórz tak naprawdę, bo nie mam siły.
Ja też nie mam. To się da otworzyć?
No musisz otworzyć, bo trzeba to jakoś umyć. No dasz radę, no dasz radę.
Tego się nie da otworzyć. Nieprawda, oszukujesz mnie.
No nie, no trzeba, no Wojtek, powiedz.
Jakbyście mogli jeszcze obiad na jutro zrobić.
Coś zimniejszego zróbcie.
A ja nie mam jak otworzyć tego. Nie ma tu silnych mężczyzn, naprawdę?
Ja to odkręcę.
Tylko na ciebie, kochanie, można.
Daj to.
Zobacz teraz to.
Jest.
Dajcie mi jakąś szmatę.
Co? No mówiłam ci, że to nie jest takie proste. To było...
Ja to odkręcę.
Ja wiem. Zakon, no chodź to odkręć.
Ja to naprawię.
No ale...
Ten się chyba nie otwiera.
No to świetnie.
No to nie działa!
No jak to? To się otwierało! Otwiera się!
Nie.
No przecież ma dziurki, że się otwierało.
No ma dziurki, ale to są dobre i to otwiera, to zawsze tak.
Ci popuka, to się otwiera wszystko.
No kurwa, zaraz mi to blat rozjebiesz!
No, wszyscy siedzą, proszę, żebyś pokazał.
Za dużo się dzieje, nie?
Sprzątać nie ma komu.
No nie ma, jak zawsze, po przygarach. Mam już tego dosyć, powiedziałam dość tego.
Z czym zrobiliście tego drina?
Aha, jeszcze Jägerbombę tylko, nic więcej.
A, to miał być ten oryginalny pomysł? A to oni wam teraz też robią drina?
Nie, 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 absolutnie nie.
Co to jest za sprawiedliwość?
Żadna.
Czyli oni się napili drina, a wy nie?
Dokładnie tak. Co? Komentarz żaden, nie? Wojtek. No ale Wojtek, ile można też? Człowiek robi na tą rodzinę, no ja wszystko rozumiem, no ale są też jakieś granice chyba.
No jasne, że tak.
Zobacz, proszę, żebyś... Zdrowie, kochani!
Co?
Kanał.
No, subskrybuj kanał. I jeszcze, ej, ale jeszcze musisz
Znowu ja?
Ale musisz
Instagrama mojego psa.
Ja już swoje marzenie spełniłem.
wymyślić teraz. Musisz wymyślić, gdzie będę.
Ej, ale musisz jeszcze teraz, musisz teraz dograć, bo jeszcze musisz oznaczyć Instagrama mojego psa, no kurwa. A ma Instagrama, to nie jest żart, proszę obserwować, jako tako, polecam.
O kurwa. Dzisiaj będzie trudniej, dzisiaj będzie trudniej. Ale damy radę, damy radę. Zrobimy to, jeszcze chwila. Jeszcze dwa szoty i taka subskrypcja będzie.
To jest twój, to jest mój, a to jest Natki. I teraz jeszcze Michał podpali.
Jakby ja nie wiem, czy to tak się robi, ja tak wymyśliłem sobie, nie?
Chyba nie.
Żeby tam nie było jakiś teraz hejt, że co on odpierdala. Ja sobie to wymyśliłem i tak sobie piję, no. Najpierw się ten, trykamy cyk, pyk.
I smoka nie zabije. Dmuchaj.
A to no...
No pyk. I teraz zdrowie.
Zdrowie.
O, ale się nagrzało, za długo się paliło, kurwa.
Cieć jest okej.
Ej, w chuj gorące, nie?
Ja wypiłem. Słabi ludzie.
To co teraz, tequila? Ej, a może wy chcecie nagrać zakończenie odcinka tym razem?
O, super!
Ej, ale ja już to robiłem, a ty nie robiłaś tego na tle Pizza Boyz. Gabrysia, dawaj, Julia. Ej, one to nagrają, serio. Dawaj, dawaj, nie, lecimy z tym.
Dlaczego my?
Ale to jest szybka akcja. Nie myślisz, to gadasz, musisz powiedzieć trzy rzeczy.
Ja wiesz, jak ja wyglądam?
Subskrypcja, kciuk w górę i
No ale ostatnio to zrobiłeś i nie było
Wiesz,
komentarz.
problemu.
gdzie ja mam tutaj na sobie lukier?
A to dobrze wygląda właśnie.
8 godzin w gastro, później wycieczka po mieście i...
No ale właśnie o to chodzi, właśnie czym bardziej zajechany kanał, to tym bardziej alkoholowy, tym jest lepiej.
To znaczy zajechany kanał.
To znaczy alkoholowy.
Nie, dobrze, zróbmy test, zróbmy test.
Nie, nie.
No nie, po kolei. Kto wyjdzie najgorzej, ten nie zostanie wybrany. Tylko tak, dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka, zostawiacie kciuk w górę, subskrypcja, robimy to dla pieniędzy. A może Bartek to robi rogale? Dobra, no. Ty, dawajcie tego rogalowego. On to zrobił, on był pasterzem, on zna telewizor.
Nie, wiedziałem,
Ty byłeś w TVN, czym jest YouTube?
W opisie macie Instagramy, klikajcie łapki w górę. No, naprawdę,
robimy rogale, dawaj.
Już? Dawaj. Dzięki za obejrzenie odcinka, wszystkie Instagramy macie w opisie. Zapraszamy do subskrybowania, łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Yo!
Ej, co?